Witam wszystkich serdecznie. Grudzień rządzi się swoimi prawami. Jest bardzo mało czasu, jest bardzo dużo do zrobienia, jest bardzo dużo obowiązków. Ale dzisiaj postanowiłem spędzić sobie z Wami dzień. W FaceMedzie mamy cudowną, cudowną imprezę. Organizujemy taką lekcję makijażu dla kobiet, darmową analizę skóry. Chcemy wyjść z taką cudowną inicjatywą do ludzi jako fundacja i mam nadzieję, że będzie dzisiaj bardzo przyjemnie, bardzo miło i ten czas, który spędzę z paniami, bo zapisało się bardzo dużo osób. Bardzo dużo osób się zapisało, gdzie serce mi rośnie. Spędzimy sobie bardzo przyjemnie. Ja mam mały poczęstunek, będziemy sobie siedzieć, będziemy sobie rozmawiać, będziemy skupiać się na danym problemie. Wiadomo, że to nie będzie jakiś super skomplikowany pokaz makijażu, tylko pomyślałem, że będziemy się skupiać na danym problemie w takim makijażu codziennym, który nam doskwiera, czyli nie wiem, no ktoś nie potrafi podkreślić brwi, ktoś ma problem z dobraniem podkładu, ktoś ma problem z konturowaniem i będziemy obrabiać właśnie taki jeden mankament naszego codziennego makijażu. Jestem pierwszy na... O Jezu! <laughs> Jakie słońce zawitało, aż miło. Jestem pierwszy na posterunku, że tak powiem. Wczoraj myliśmy wszystkie pędzle. Była, <laughs> wiecie, grupowe mycie pędzli, bo jednak 10 osób, czy tam 9 osób, które przyjdą, na każdego trzeba mieć, wiecie, set pędzli, więc trzeba było się skupić, wziąć w garść, pomyć to wszystko z Anią, wszystko pomyliśmy na tip-top, staliśmy, szorowaliśmy, dezynfekowaliśmy. Wszystko jest naszykowane, wszystko jest przygotowane. Dziewczyny już jadą, będziemy zaraz robić ten poczęstunek. Oczywiście wszystko Wam pokażę, ale jestem podekscytowany, troszkę mi zaczyna boleć gardło. Grudzień bez choroby to nie grudzień. Wiecie jak to jest. Jeśli chodzi o taki start pack, to ja zawsze mam przygotowaną tackę do mieszania różnych rzeczy, dwie pensety. Ja kocham ogólnie nakładać kępki, łap się ostrości, taką pensetą do robienia rzęs, bo ona pięknie zahacza, pięknie łapie. <coughs> Jezu, przepraszam Was bardzo.
Zawsze mam dwie szczoteczki, jedną do brwi, drugą do rzęs. Aplikatorki jednorazowe, puszki i ja tymi gąbeczkami bardzo lubię nakładać pielęgnację, bo one nie chłoną zbyt wiele produktu i ładnie rozprowadzają. Dostaliśmy do sesji z Ametyst. Widzę jakąś biżuterię, bo będziemy też robić sobie świąteczną sesję, co myślę jest bardzo miłym uhonorowaniem początku wszystkiego. Ale muszę się brać za robotę. Jak znajdę jeszcze chwileczkę, to porozmawiamy. Ja Wam pokażę. A tam zobaczcie, jaki Mikołaj wielki. Ja go Wam nie pokazywałem. Troszkę to jest creepy.
Opaska tam jest?
<laughs> Jaka opaska?
Zabrałam
Proszę, tutaj świąteczny klimat. <laughs> Ja jako jedyny nie będę miał dzisiaj sweterka, ale pokażę Wam mój sweter. Zrobiliśmy taki piękny poczęstunek. Mamy chin chin free dla klimatu. Jak ktoś będzie chciał wodę, oczywiście woda.
Kawka, herbatka.
Kawka, herbatka, wszystko jest. Ja Wam pokażę zaraz mój sweter. I jeszcze przyjdzie czas na ten sweter klimatyczny.
Czekam, czekam, czekam.
<laughs> Ale ja go na pewno wykorzystam też poza świątecznym czasem.
Do domku sobie założysz.
Tak, zobaczcie, on jest taki oversize. Co tu w ogóle jest napisane? Old Grinch, Klaus is back. Proszę bardzo. Ten dzień mogę uznać za totalnie udany. Dopisało towarzystwo, wszystkie panie przyszły, wszystkie panie zachwycone, zadowolone. Takie lekcje makijażu najwidoczniej są bardzo potrzebne ludziom, aby ukierunkować trochę ich małe problemy w make-upie i nauczyć prawidłowej techniki, pokazać, gdzie co powinno być nałożone, jak powinno być nałożone, w którym miejscu, jak dobierać produkty, jak dobierać pielęgnację. Poznałem tak fajną, starszą kobitkę, która dała mi tyle energii i tyle, wiecie co, takiej wiary w siebie. That's all. That's all na ten temat. Bardzo mi się podobała ta cała idea tego przedsięwzięcia. Ja idę teraz po prezent na Wigilię Pracowniczą, bo losowaliśmy się w naszym małym gronie, ale losowaliśmy się, żeby tak jakby trochę celebrować tą pierwszą Wigilię w FaceMedzie i muszę zakupić koleżance prezent. Mam dla niej piękną świecę o zapachu czekolady, taką naprawdę elegancką, nieprzesadzoną, tylko taką naprawdę bardzo elegancko słodką. Chciałbym jej kupić serum ze Skin 1004, bo mówiła, że bardzo jej na tym zależy, że bardzo by chciała to serum.
Więc mam nadzieję, że znajdę w Słonecznej, w Rossmannie tą koreańską pielęgnację. A jak nie, to w Douglasie są takie opaski, które ona kolekcjonuje. Też dopytałem się, bo oczywiście nikt nie wie, kto kogo ma, dla zasady. Bardzo miałem intensywny wczoraj ten dzień. Miałem sporo planów, ale nie dałem rady i poległem. Oj. Dzisiaj tak samo po makijażach wróciłem do domu. Rozpaliłem sobie świecę i położyłem się i tak z zamkniętymi oczami sobie leżałem i regenerowałem ciało. Jest wigilia służbowa. Muszę się trochę ogarnąć. Muszę wziąć prysznic. Muszę sobie poprasować rzeczy, bo postanowiłem jak świąteczna śnieżynka być w kremowych kolorach. Biel i krem, taką mam wenę na takie rzeczy. Nie chcę mi się w ogóle malować, nie chcę mi się robić włosów. Jestem najzwyczajniej na świecie ostatnio delikatnie przemęczonym. Ale mówię, dzisiaj miałem bardzo, bardzo przyjemną klientkę. Są w branży beauty takie klientki, które zapadają ci w głowie i które pamiętasz, i które wspominasz, i które dają ci dużo energii. I dzisiaj właśnie taką jedną z pań na makijaż miałem. Jeszcze mi jakaś krowa tu wyskoczyła. O, idziemy szybciutko wziąć prysznic i musimy się trochę, przynajmniej trochę doprowadzić do ładu. Posłuchajcie, my już jesteśmy w czasie organizacji. <laughs> Zrobiliśmy piękne, piękne dania. Każdy coś przyniósł. My z Olą zamówiliśmy sushi.
No, kto coś zamówił.
<laughs> Zamówił, tak. Jest.
Nie ma czasu, ludzie.
Tak, wszystko wiecie w biegu. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
Może na talerzyki oddam.
O. Prezenty czekają. O, jaka dyskoteka. Tu kolejna, zobaczcie, zobaczcie, tak.
Zrobiła. Sandwicha, jak zrobić sandwicha nie trzeba.
Zobaczcie, kolejna część prezentów. Wstałem i żyję. Trzeba się z tego cieszyć. I to nie jest część charakteryzacji na dziś. To jest wczorajszy makijaż. <coughs> Ja proszę, jaki kaszle. Oj. Poszliśmy wczoraj jeszcze na miasto po Wigilii i spotkałem znajomego.
I on cały czas szoty, szoty, szoty. Kto jest z Radomia, ten wie, gdzie jest Piąta Klepka. I tam są przepyszne szoty, które oni robią sami. I ja kocham te truskawkowe i kocham te mango. I źle się to skończyło w pewnym momencie. Tak mi zabuzowało w tej głowie. Tak mi zabuzowało, ja jakieś tańce. Latałem tam po tej piątej klepce, bawiłem się, Boże. Ale było warto, nie powiem, że nie. Bardzo mi się udała i ta wigilia, i ugryzłem się w język. <laughs> Tak, zawsze muszą być takie te skutki uboczne <laughs> imprez. Tu mi się robi jakiś wielki pryszcz, a ja w makijażu spać, bo nie miałem siły, wiecie co, zmyć tego. Muszę sobie wstawić kawkę, bo specjalnie poszedłem do Żabki. Haul Żabki. 3 kawki Nescafe, bo skończyła mi się kawa. A dzisiaj oczywiście niedziela, więc nigdzie tego nie kupię. Będę miał resztkę kawy i jedną Nescafe. I zrobię kawę i będzie dalszy haul żabkowy. I dzisiaj cały dzień spędzę w łóżku. Tak, taki jest mój plan. Nie wiem, co pooglądam, ale mam ochotę pooglądać jakiś serial. O. Sprzątać też mi się nie chce. Daruję to sobie dzisiaj. Outfit, jak widzieliście, sportowy. I ja jak cebula biznesu. Wszystko w tej Żabce na promocji. Dlatego, że ja nie wiem, czy to zjem, a nie mam nic przygotowanego do jedzenia. Więc doszedłem do wniosku, że kupię sobie jakieś randomowe rzeczy. I z rzeczy niepromocyjnych są tylko dwie rzeczy. Sałatka Dega, warzywna, pewnie która ma tablicę Mendelejewa w składzie.
Nie no, nie jest tak okropnie. No ale dobra, nieważne, co może być złego w sałatce warzywnej. Kupiłem sobie smak dzieciństwa. To jest serek topiony z takimi metalowymi zamknięciami. Ja to pamiętam z dzieciństwa. Kupiłem na promocji chleb, bo pewnie zjem ze dwie kromki tego chleba. Nie jest jeszcze jakiś strasznie twardy, da się to skonsumować. Wieloziarnisty, bez konserwantów. Ufamy wszyscy etykietkom. Dalej. Dalej spaghetti bolognese za 6,75. Zjem to albo nie zjem, ale nie mogłem się oprzeć tej cenie. I dwie szyneczki Dolina Dobra 100% mięsa po 3,75. I Pepsi w promocji. Czy naprawdę takie napoje mają datę ważności? To jest przerażające. Za 2,75. First in first robimy próbę testu Pepsi zero cukru. A czemu ja to wtrząsnę? <laughs> Zobaczcie w ogóle, jaki to ma kolor niebezpieczny. <laughs> Ja na kacu. Próbujemy. Zapomniałem w ogóle jak... Ja zapomniałem, bo ja w ogóle nie piję praktycznie napojów gazowanych. Ja zawsze soki odruchowo, wiecie co robię? Wtrząsam, żeby to się wszystko wymieszało. A teraz będziemy się męczyć z tym. Wygląda jak gówno, smakuje jeszcze gorzej. Nie. To nie jest dobre. Za wszystko zapłaciłem 31,87. Można, można. Można zrobić taniej dobre zakupy. Jakie zęby mam teraz niebieskie. Uff, nie wziąłem swoich prezentów z pracy. Zostawiłem tam wszystko. Uff. Najgorszym zabójstwem było to, że ja wczoraj w tej piątej klepce, wiecie co? Zapaliłem prawdziwego papierosa. I ja już nie palę papierosów bardzo długo. Bardzo. I mi się taki melanż w tej głowie zrobił, jak ja zapaliłem tego papierosa, Wtedy się zaczęła katastrofa. Ja myślę, że idę do łóżka. To nie jest jeszcze pora na śniadanie, chociaż jest godzina 12 chyba. I w tym momencie się z wami żegnam. Dajcie mi znać, co u was, bo dawno się nie widzieliśmy. I do zobaczenia.